Jedyne, co możemy kontrolować, to nasze myśli oraz reakcje na to, co się nam przydarza. Ale czy na pewno? Cześć, jestem Kinga Paulina i witam Ciebie na moim kanale w przestrzeni, w której dzielę się doświadczeniem z Ho'oponopono. Ho'oponopono znane jest jako magiczna, cudowna modlitwa rozwiązująca problemy. Samo słowo Ho'oponopono znaczy czynić właściwie, czynić dobrze. No właśnie, i w jaki sposób, słuchajcie, albo dlaczego Ho'oponopono nazywane jest tą magiczną, cudowną modlitwą rozwiązującą problemy? No i co to ma wspólnego z naszym myśleniem i z tym, czy my możemy kontrolować nasze myśli? Kilka dni temu spotkałam się z podcastem Mel Robbins, w którym mówiła w związku z wydaniem nowej książki i nowa książka wyszła w grudniu ubiegłego roku, o ile się nie mylę. Stała się bardzo szybko bestsellerem, sprzedała chyba ponad 4 miliony kopii. Tytuł tej książki to jest Let Them, czyli pozwól im. I w tym podcaście Mel Robbins mówi coś takiego, że jedyne właśnie, co możemy kontrolować, to są nasze myśli oraz reakcje na to, co nam się przydarza. Tak i nie. Dlaczego? Jeżeli już znasz Ho'oponopono, tak, jeżeli pracujesz z tą mantrą, powtarzasz, czyścisz, przepraszam, proszę, wybacz mi, dziękuję, kocham Cię, to pewnie obserwujesz, że to, co robi Ho'oponopono, to jest właśnie czyszczenie naszych myśli, a raczej czyszczenie naszych bolesnych wspomnień, programów z podświadomości, na bazie których powstają myśli. No właśnie. Czyli jak myślisz, czy łatwo będzie kontrolować myśli, a co za tym idzie, kontrolować naszą reakcję na to, co się przydarza, jeżeli nie wyczyścimy niewspierających programów, bolesnych wspomnień, na bazie których powstają nasze myśli, no a za myślą idzie ta reakcja. No właśnie. I tutaj powiem Wam, jak to wyglądało u mnie. Ja przez kilka dobrych lat starałam się kontrolować myśli. Ale ten instynkt, ten pierwszy impuls, który wypływał właśnie z tych bolesnych wspomnień, z tych programów, które nosiłam w podświadomości i przypuszczalnie jeszcze wiele z nich noszę, nie przypuszczalnie, tylko na pewno, tak, ale jestem tego świadoma. Więc ten pierwszy impuls powodował, że ja nie byłam w stanie zapanować nad myślą. Nie byłam w stanie kontrolować moich myśli.
Bo to ten program ukryty w podświadomości, w unihipili, jak to ładnie nazywa właśnie Ho'oponopono naszą podświadomość, czyli naszym wewnętrznym dzieckiem, był zbyt mocny. I po prostu brał kontrolę. Dochodził do głosu jako pierwszy, zanim ja mogłam zdecydować, jaka myśl pojawi się w związku z daną sytuacją, w związku z danym konfliktem, w związku z danym problemem. Jestem ciekawa, jak to u Ciebie wygląda. Czy Tobie udaje się albo udawało się kontrolować właśnie myśli, nosząc w sobie te niewspierające programy. I ja miałam sytuacje wielokrotnie takie, że myślałam, wydawało mi się właśnie, że ja kontroluję tą myśl. Ale ta rzeczywistość bardzo szybko pokazywała mi, że nie, bo nawet jeżeli ja byłam w stanie chociażby na chwilę odciągnąć w czasie tą moją reakcję spowodowaną myślą, która powstała na bazie bolesnych wspomnień, to później, słuchajcie, wszystko wybuchało jeszcze ze zdwojoną, zestrojoną siłą. Dlaczego? Bo te programy były we mnie i prawdopodobnie są w Tobie od lat. Od lat. To jest tak jakby całe życie, jakbyś całe życie wiedziała, że 2 plus 2 to jest 4, a teraz nagle ktoś Ci mówi, że to jest 5. Prawda? Przypuszczalnie zajęłoby to trochę czasu, żeby przyjąć tą inną prawdę. I Twoim pierwszym odruchem, przypuszczalnie zawsze, byłoby nie, nie, 2 plus 2 to jest 4. No właśnie. I tak to też wygląda, słuchajcie, z naszymi myślami, a raczej z tym, czy jesteśmy w stanie je kontrolować, czy nie. Czyli, czy my jesteśmy w stanie kontrolować nasze myśli? Owszem. A właściwie, gdy my wyczyścimy nasze programy, właśnie te zakodowane programy, przechowywane w naszym wewnętrznym dziecku, to my już nie musimy niczego kontrolować. Dlaczego? Dlatego, że kasując te programy, zerując je, one już nie istnieją. Co za tym idzie, nie będą wysyłać sygnału do tego, aby powstawała niewspierająca, niedobra dla nas myśl. A co za tym idzie, będziemy reagować inaczej. Ale jak zwykle po prostu przekonaj się, jak to u Ciebie działa, jak działa czyszczenie właśnie tych niewspierających programów zatrzymanych, zakopanych, ukrytych w Twojej podświadomości. I to jest, słuchajcie, ta magia właśnie Magia Ho'oponopono, dzięki której Ho'oponopono stało się znane praktycznie na całym świecie. Bo my, uwalniając te programy, jesteśmy w stanie zdecydować, jaka myśl się pojawia. Ja tutaj specjalnie nie używam już słowa kontrola, bo w Ho'oponopono właśnie nie ma kontroli. Naszym jedynym zadaniem, obowiązkiem, tak jak mówił dr Hew Len i Morrnah Simeona, jest czyścić. To jest nasze jedyne zadanie. Fantastycznie, prawda? Wreszcie wiemy, co mamy robić. Wreszcie wiem, co mam robić. Wreszcie wiesz Ty, co masz robić. Bo przez to czyszczenie my bezpośrednio rozmawiamy z naszą podświadomością, czyli z naszym wewnętrznym dzieckiem. A wewnętrzne dziecko to jest ta część nas, nieukochana, niezobaczona, ta część nas, która w dzieciństwie czegoś nie dostała, albo może dostała coś niefajnego. Ta część z nas, która była ignorowana, może wyśmiewana, wyszydzana. Ta część z nas, która nie czuła się kochana. Ta część z nas, która nie czuła, że przynależy. Ta część z nas, która nie czuła, że rodzice są z niej dumni. To jest ta nasza podświadomość, to są te nasze bolesne wspomnienia. Więc my, czyszcząc to wszystko, akceptujemy i dajemy sobie tą miłość, pozwalamy to wszystko zobaczyć. I gdy to jest zobaczone, zaakceptowane, ukochane, sprowadza nas do stanu zero. Stan błogości, czyli połączenia z naszym pierwiastkiem boskości, połączenia ze wszystkim, gdzie nie musimy kontrolować już ani naszych myśli, ani nie musimy kontrolować tego, jak reagujemy. Ale oczywiście nie wierz mi na słowo, tylko przekonaj się więcej o pracy z wewnętrznym dzieckiem. Słuchajcie, w 7 krokach do realizacji marzeń poprzez bardzo potężnie transformujące ćwiczenie. I tylko chcę Wam powiedzieć jeszcze, że 7 kroków to jest do realizacji marzeń, to jest Twoja szansa na to, żeby pozwolić się poprowadzić. Także pamiętaj, parkujemy ego, parkujemy myślenie, działa, nie działa. Pozwól sobie. Po prostu pozwól sobie i obserwuj. Zawsze zachęcam do tego, żeby obserwować, prawda? No i oczywiście komentujcie, tak, lajkujcie. Jestem ciekawa Waszych spostrzeżeń. Ja staram się zrobić, jeżeli dostaję komentarze, słuchajcie, i te komentarze się powtarzają, to staram się zrobić nagranie, tak, żeby odpowiedzieć. W takiej formie odpowiadam osobom, które na przykład Zostawiły mi komentarz i oczywiście potencjalnym wszystkim innym. Także dziękuję za Twój czas dziś, dziękuję za to, że jesteś. Pamiętaj o tym, że kocham Cię i do zobaczenia.